Cześć, z tej strony Mateusz, nowy prowadzący foobs, bo znajdujecie się na kanale foobs. Aktualnie znajdujemy się w kawiarni Dlaczemu? No i zaczynamy z kolejnym odcinkiem naszego świetnego show. Tutaj są nasi uczestnicy.
Siema Klaudia.
Martyna?
Cześć Darek.
Cześć, Krystian.
Mateusz. Słuchajcie, na stole, tutaj gdzie właśnie znajdujemy się w tej sali, no nie trudno zauważyć, że znajdują się, szybko licząc, pięć przedmiotów. Każdy z Was będzie musiał wybrać po jednym przedmiocie. No a co się później będzie działo, powiem Wam później. Zacznijmy może od tej kolejności, w której się witaliście, czyli od Natalii.
Klaudii.
Klaudii, może być też Klaudia.
Może być Natalia.
<laughs> Klaudia, zaczynaj, zaczynaj.
Dobra, niech będzie szalik.
Czy coś z niego wypadło? O, co to jest? Co to może być? Wybrałaś szalik, czyli nasz e, przedmiot specjalny. Oznacza to, że wygrałaś właśnie sto złotych. Jakby to jest tajemnica dzisiejszego e, szalika. Co oznacza szalik jeszcze? Że jakby twoja przygoda właśnie się skończyła w tym odcinku. E, czyli zabierasz sto złotych, e, możesz wydać na cokolwiek, e, tylko wydaj mądrze. Więc teraz e, Natalia.
Yy, Weronika.
Weronika, może być Weronika. Wybrałaś koc ratunkowy.
Ja wybieram folię aluminiową.
Darek, tak? Folię. Świetny wybór jak najbardziej. E, Teraz Darek.
Krystian.
Krystian, niech będzie Krystian. Wybrałaś papierowy kubeczek. Dobry wybór. No i teraz ani Darek, ani Krystian.
Pozostałe. Mateusz.
Mateusz.
Pozostałe.
Świetne imię. No dobra, więc wybraliście przedmioty. Także okej, więc przechodzimy do pierwszego zadania. A ja zabieram Krystiana. E, Tutaj jesteś, Krystian. <laughs> Do wykonania pierwszego zadania. Reszta uczestników czeka na swoją kolej. Pierwszy papierowy kubek Krystian, więc Krystianie, zapraszam za mną. Znajdujemy się w kawiarni Dlaczemu, więc połączmy te dwie rzeczy, papierowy kubek, kawiarnię. Będziesz miał do przetransportowania kubek kawy, który będziesz musiał przetransportować na tacce um, przez pewną trasę na zewnątrz. I główne zadanie polega na tym, żeby wrócić tutaj do nas do lokalu e, i żeby ta kawa była jak najbardziej gorąca. Liczy się temperatura tej kawy, liczy się czas przejścia tej trasy, aczkolwiek bardziej temperatura. Kawa musi wrócić w tym samym kubku, w którym ją dostałeś. Nie możesz tej kawy wylać. Znaczy możesz, ale nie więcej niż pół kubka. Koc ratunkowy. To jest przedmiot, którym możesz posługiwać się do wykonania tego zadania. Możesz z nim robić cokolwiek, żeby ta kawa właśnie była jak najbardziej gorąca. E, możemy zaczynać?
Dokładnie.
Jesteś gotowy? No dobra, no to idziemy. Bierz kubek i zapraszam cię za mną. Klaudio. Dobrze powiedziałem imię? Okej. Czy mogłabyś przygotować dla nas kawkę?
Kafe latte ma, ma, macchiato z karmelem. Nie no, zwykłą. <laughs> Jeżeli chcesz biec, biegnij. Jeżeli chcesz iść, idź. Ja bym ci radził iść, bo ja jestem tak zmęczony, że,
Się nie dogadałem.
<laughs> że nie dogadamy się. No dobra, masz y, chwilkę y, na zastanowienie się i rozpracowanie tej mapy. Czy, Krystianie, masz jakieś dodatkowe pytania, zanim ruszysz w podróż? I ruszę razem z tobą oczywiście.
Pomożesz mi?
Bo... <laughs> Nie, niestety nie. <laughs> Dziękujemy ci uprzejmie, Klaudio. Tu jest tacka z kawą. Wszystko wiesz, wszystko jakby jest zrozumiałe do tej pory?
Tak.
Okej. Krystian wykombinował, że wsadzi kawę w kubek i ruszamy w podróż. Kontroluj kawę, kontroluj kawę. Ona jest twoim wyznacznikiem tego zadania. Pamiętaj o tym, że nie może się z niej ulać więcej niż połowa. Ruszył zegar. No i zobaczymy, jak to ci wyjdzie teraz. Dobrą taktykę wybrałeś, żeby biec między samochodami. Uwaga, przeszkoda, dwa psy. No tutaj mamy niespodziewaną taktykę, gdzie wyjmuję e, uczestnika. E, nie mam żadnego pojęcia, co to jest. To jest chyba koc ratunkowy, tak mi się właśnie wydaje. Jejku, jak wyrżnął od razu. On jest dobrym zawodnikiem. Darek, zaczekaj! Krystian stosuje tutaj taktykę, odwrócił się od kierunku wiania wiatru. Zmienia ciągle swoją pozycję. Jezus Maria, jaki on jest szybki! Martyna, musisz skręcić w prawo!
Które prawo?
Biegniemy o tą ulicą. Uff, chodzisz na siłownię? Nie. Ja też nie. Już meta jest przed nami. Jak bardzo się cieszysz pewnie, ale ja bardziej. Dobra, teraz zmierzymy temperaturę kawy Krystiana. Oczywiście temperatura teraz spadła, bo już trochę zwlekamy, ale wynik końcowy to czterdzieści cztery przecinek cztery stopnie. Jak myślisz, Marek, czy to jest dobry wynik?
Marek mam na drugie.
Posłuchaj mnie uważnie. Nienawidzę cię, bo dałeś mi w kości, to nieźle. Mateuszu, pięćdziesiąt sześć stopni i cztery dziesiąte stopni Celsjusza. No to jest wynik, słuchaj, ja nie, ja nie mam więcej do dodania. To jest mój faworyt. Znaczy wierzę w Darka jeszcze. Darek, zaczekaj! Dobra, zapisujemy pięćdziesiąt trzy przecinek dwa stopnie Celsjusza. pięćdziesiąt trzy stopnie i dwie dziesiąte. Bardzo dobry wynik. Darek, powiem ci, było dobrze. pięćdziesiąt jeden stopni sześć dziesiątych stopnia. Twój czas, jaki e, pokonałeś tą konkurencję, to dwie minuty czterdzieści osiem. Słuchajcie, e, zaczynamy drugie zadanie. Pierwszy idzie do odstrzału Darek. Zamieniamy kolejność. Ostatnia osoba, e, ostatni będą pierwszymi. Ciebie, Darek, zapraszam do pokoju zwierzęt, gdzie wytłumaczę ci, na czym polega twoje zadanie. Tak, bierz, bierz, to jest twoja folia aluminiowa, z którą stąd wyjdziesz. To będzie jedyna nagroda twoja dzisiaj. Słuchaj, wylądujesz na bezludnej wyspie. Byłeś kiedyś?
No nie byłeś. No to będziesz miał okazję dzięki foobs kropka p l. Dziwnym trafem jedyną rzeczą, jaką będziesz ze sobą miał, jest oczywiście twój przedmiot, to, to jest jedna rzecz, którą masz, ale dziwnym trafem będziesz też miał na bezludnej wyspie, uwaga, płyn do chłodnic. Jego temperatura początkowa to minus siedem przecinek jeden stopnia Celsjusza. Twoim zadaniem jest, żeby przez pięć minut, które spędzimy razem na wyspie bezludnej, e, no żeby ta temperatura jak najmniej się podniosła. Ty masz koc ratunkowy, możesz go wykorzystać w tym zadaniu jak tylko, nie wiem, co ci wpadnie do głowy, jak tylko zechcesz. Czy masz jakieś pytania, drogi Darku?
Gdzie ja będę się znajdować?
Bezludna wyspa, wiesz, musimy metrem pojechać na Kabaty, stamtąd będziemy mieli pięćset osiemnaście, żartuję. Na dole. <laughs> Czy jesteś gotowa, żeby podjąć to zadanie i czy możemy już przechodzić na bezludną wyspę?
A możemy nie?
Czy możemy nie?
Mhm.
Yy, a, w sensie chcesz zrezygnować?
Tak, chciałabym.
A, no to jakby nie, nie ma żadnego problemu. E, szanuję twoją decyzję. Okej, no dobra, to w takim razie może zaproszę cię do uczestnika, który czeka na ciebie na dole.
Jestem gotowy.
Jesteś gotowy. Bardzo się cieszę. Dostaniesz właśnie ode mnie e, płyn do chłodnic, który jest schowany w buteleczce. Jest bardzo zimny, jak, jak najlepszy płyn do chłodnic właśnie, no musi być zimny. To jest <laughs> twoja butelka płynu do chłodnic, która jest bardzo zimna. No i co? Od razu biegnijmy na bezludną wyspę, gdzie spędzimy, jak przypominam, pięć minut. Mateusz, jesteś gotowy, żeby wejść do naszej bezludnej wyspy? Tak. Jesteś gotowy. No dobra, ja nie jestem gotowy, ale trudno. Zapraszam cię. Czas start pięć minut. Jak ci się podoba nasza bezludna wyspa?
Jest y, gorąco.
Jest gorąco, nie może być. Korzystaj z takiego pięciominutowego urlopu. E, możesz robić co tylko zechcesz. Ech, płyn do chłodnic może sobie radzi, ale ja zupełnie nie. O, tutaj widzimy taktykę, e, którą nie wiem, czy rozumiem. Płyn do chłodnic schowany jest w termosie i tutaj Mateusz przykrywa go e, dłońmi.
Ogółem nie polecam pić chemii.
Nie lubią.
Tak, w ogóle chemia jest straszna. Na przykład N A C L, nie wiem, czy kojarzysz.
Szukam najmniej ciepłego miejsca.
Najmniej ciepłego miejsca. To jest, to jest, to jest dobra taktyka.
Gdzie jest pilot do klimatyzacji? Gorąco, kurde.
Gorąco. Tak, no woda, woda tutaj w oceanie naszym jest, jest, jest ciepło. Dobra, jeszcze piętnaście sekund. Już powoli możemy wstawać, bo ważne jest to, o której wyjdziemy. I mamy pięć minut, możesz już wychodzić, opuszczać naszą bezludną wyspę. E, możesz rozpieczętować e, nasz płyn do chłodnic. Temperatura to równo minus jeden stopni Celsjusza. Taki wynik udało się osiągnąć, um, osiągnąć Darkowi. Dobiliśmy minus cztery stopnie Celsjusza. Nie wiem jakim cudem, nie wiem jak to zrobiłeś. Ok, finalny wynik to jest jeden stopień cztery dziesiąte stopnia Celsjusza i taki wynik ci wpisuję moim e, długopisem, którym Się opiekuje tutaj. A więc na dzisiaj to byłoby koniec, tak? Koniec naszych dzisiejszych zadań. Teraz przechodzimy do mm, ogłaszania wyników i tego, jak sobie tutaj nasi uczestnicy poradzili. Za pierwsze miejsce w konkurencjach jest, było właściwie do wygrania sto złotych. Za drugie miejsce siedemdziesiąt, za trzecie pięćdziesiąt, no i za czwarte dwadzieścia złotych. Mateusz, ty w dwóch konkurencjach wygrałeś. To oznacza, że wygrywasz dwieście złotych. E, ty, Martyna, za to. W pierwszym zadaniu byłaś druga, wygrywasz siedemdziesiąt złotych. Z drugiego zadania zrezygnowałaś, czyli jakby no tutaj, no niestety nie masz nic za to zadanie. E, Krystianie, ty w obu konkurencjach no przegrałeś. <laughs> Byłeś najsłabszy, e, wygrywasz siedemdziesiąt złotych. E, ty, Darek, byłeś w pierwszym zadaniu trzeci, w drugim zadaniu byłeś drugi, wygrywasz łącznie sto dwadzieścia złotych. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o finanse, ale też mamy dla Was malutki bonus. Bonus uzależniony od tego, jakie przedmioty wybieraliście. Pod papierowym kubkiem kryje się magiczna kwota stu złotych. Wybrałeś papierowy kubek, dostajesz sto złotych. Kubek termiczny. Barista Mateusz za kubek termiczny wręczy Ci kupon na kawę tutaj do kawiarni Dlaczego? Tam bodajże na dwie kawy, także jak najbardziej możesz przyjść na przykład z dziewczyną, na przykład z chłopakiem. <laughs> Jak chcesz. Koc ratunkowy. Kto miał koc ratunkowy? Koc ratunkowy miała Martyna. Za koc ratunkowy wręczamy grę karcianą od wydawnictwa Dlaczemu? Do pogrania przy zalewaniu płynem chłodniczym samochodu w warsztacie na przykład jakby też można. E, <laughs> Folia aluminiowa. E, Darek miał folię aluminiową, za folię aluminiową dajemy czterdzieści złotych. A więc przejdźmy może do rozdawania pieniędzy, bo po to tutaj się zebraliście, no nie oszukujmy się. No to z mojej strony byłoby to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wzięcie udziału w naszych konkurencjach.
Nam też się bardzo podobało.
Cieszę się z gry, bo bardzo lubię gry i z pieniędzy też się bardzo cieszę.
Okej, no to by się nie cieszy z pieniędzy.
Mi to się najbardziej podobała operatorka, szczerze mówiąc.
Operatorka.
Wow.
Będę na pewno często brać udział w kolejnych wyzwaniach, bo dostaję pieniądze za nie.
Polecę znajomym, oglądanie Foobsa.
No dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Foobs. Ja Wam bardzo gratuluję. Jeszcze raz uścisk dłoni od pana prezesa, którym niewątpliwie jestem. Dziękuję Wam uprzejmie. Dzięki Dariusz, Mateusz, Krystian i dziękuję Ci, Martyno. A Was zapraszam do oglądania foobs kropka p l i obserwowania naszego fanpage'u, gdzie Martyna będzie się często udzielać, bo jest tak bardzo dynamiczna. Dziękuję za dzisiaj, to by było na tyle. Widzimy się później. Hej! A gdyby nasi uczestnicy skorzystali z usługi skuter, nie mieliby problemu z zachowaniem odpowiedniej temperatury. Dzięki macie grzewczej i lodówce mogliby do nas dowieść kawę czy płyn do chłodnic w idealnej temperaturze.